Potem zaczął szeptać. Szczury, szczury, szczury. Setki szczurów, tysiące i miliony, a każdy z nich ma życie. Tak samo psy, które je jedzą. I koty też. Życie i krew czerwona i zawarte w niej lata życia. Co tam muchy brzęczące. Śmiałem się do niego, czekając co zrobi. Nagle psy zawyły za ciemnymi drzewami wokół jego domu. Skinął na mnie, żebym podszedł do okna. Wyjrzałem na zewnątrz, a wtedy on wzniósł ręce, jakby wołał bez słów. I mroczna plama rozlała się po trawniku, falując na kształt płomieni. Wówczas on rozsunął mgłę na boki i zobaczyłem tysiące szczurów z oczami płonącymi czerwienią, jak jego oczy, tylko mniejszymi. Podniósł rękę, a one przystanęły. I wydało mi się, że słyszę jego słowa. Dostaniesz te wszystkie istnienia i wiele innych, wspanialszych, przez niezliczone stulecia, jeśli upadniesz na kolana i oddasz mi hołd. Wtedy czerwona chmura zasunęła mi wzrok i zanim się opamiętałem, uchyliłem okno, mówiąc: wejdź, panie i mistrzu. Szczury znikły, ale on wsunął się do środka, tak jak księżyc wślizguje się przez szparę w okiennicy i stanął przede mną w całej swojej okazałości. Siemanko, dzisiaj w ramach naszego cyklu porozmawiamy sobie o wampirach. Oczywiście pierwotne koncepcje lovecraftiańskie raczej ich nie uwzględniały, natomiast sam Zew Cthulhu jak najbardziej dopuszcza funkcjonowanie tego typu istot na naszych sesjach i nie ma się co dziwić. W końcu podwaliną dla literatury tworzonej przez samotnika z Providence był romantyzm, a tam wampiry czują się najlepiej. Tak więc chciałbym wam przedstawić moją propozycję na temat krwiopijców w ramach naszego ulubionego uniwersum. Przede wszystkim powiedzmy sobie, że oprócz humanoidalnych wampirów w lorze Zewu Cthulhu istnieją też te bardziej zwierzęce. Mówię tu oczywiście o gwiezdnych i ognistych wampirach, aczkolwiek dzisiaj skupimy się tylko i wyłącznie na tych podobnych do ludzi. Aby to zrobić, będziemy musieli sobie zdefiniować, kto jest wampirem i czym się wyróżnia pośród innych metafizycznych i paranormalnych istot. Moimi źródłami będzie ogólnie rozumiana popkultura, ale przede wszystkim Dracula Stokera, Wampir Polidoriego oraz Carmilla Le Fanu. Oczywiście pewne ramy do tego omówienia zaczerpnąłem z podręcznika głównego oraz Malleus Monstrorum, a wspomagać się będę także pewnymi motywami z innego RPGa, czyli Wampira Maskarady. Oczywiście zacząć trzeba od tego, że krwiopijcy to pewien rodzaj nieumarłych, podobny do zombie, liczy bądź szkieletów, z tym zastrzeżeniem, że w wielu przypadkach wampiry nie posiadają ubytków na ciele spowodowanych swoim stanem, a nawet przeciwnie, mogą przejawiać pewien rodzaj magnetyzmu, który służy do wabienia nieświadomych ofiar.
Kolejny wyróżnik to wolna wola. W przeciwieństwie do form służebnych, jak gule czy wspomniane już zombiaki i szkielety, wampiry są inteligentne, często bardzo sprytne oraz niezwykle przebiegłe. Jedynym ogranicznikiem tej wolnej woli jest łaknienie krwi, ludzkiej bądź zwierzęcej. Oczywiście wybór zależy od preferencji, charakteru czy wyznawanego kodeksu moralnego takiego krwiopijcy. Krew pozyskiwana jest poprzez rozdzieranie tętnic ofiary długimi, ostrymi kłami, a następnie spijanie jej z otwartej rany. Czy wampir może ją ukryć, na przykład poprzez zalizanie, pozostawiam do oceny strażnika. Sam wampirzy pocałunek wprawia ofiarę w pewnego rodzaju malignę, ekstetyczny stan, za sprawą którego nie pamięta ani samego ugryzienia, ani kilku minut przed i po nim. Ja na rzecz swoich kampanii zakładałem, że ten głód krwi budzi się średnio co 3 dni, aczkolwiek jeśli wampir zdoła pochwycić wiele nadprogramowych ofiar, to ich krew może wystarczyć na o wiele dłużej. W przypadku normalnej aktywności szacowałbym od tygodnia do miesiąca, zaś jeśli wampir zapadnie w sen, liczyłbym od paru miesięcy do nawet kilku, kilkunastu lat. Naturalnie są różne pomysły na status ontologiczny wampirów i czasem pojawiają się też takie, które stanowią, że krwiopijcy są zwykłymi ludźmi, tylko poddanymi dziwnym mutacjom genetycznym. Ja jednak preferuję ten klasyczny pomysł i to jego bym rekomendował, bo nie lubię takiego spłycania metafizyki do jakichś dziwnych kryptobiologicznych pomysłów, ale z kronikarskiego obowiązku wspominam i o nich. Możemy teraz powoli przejść do wyglądu zewnętrznego, ale nim to, to chciałbym zrobić jeszcze jeden wtręt, który jest dość ważny. Otóż za podręcznikiem i Malleusem namawiam was do tego, abyście regionalizowali swoje wampiry i żeby były one różne w zależności od tego, z jakiej kultury, jakiego regionu świata się wywodzą. Ja tutaj oczywiście skupiam się tylko na wampirach, które wyobrażamy sobie w ramach kręgu europejsko-zachodniego, ale wciąż do odkrycia są krwiopijcy z innych regionów, jak Czarna Afryka czy Daleki Wschód. Istotna jest też kwestia tego, skąd w ogóle w naszych światach wzięły się wampiry. Czy to może jednostkowe przypadki, które powstały z rzuconej klątwy? A może to cały podgatunek, który przywędrował z innego wymiaru? Dracula na przykład stał się wampirem za sprawą swojej zawziętości i wojowniczego usposobienia, a jego celem było osiągnięcie jak największej potęgi poprzez przemianę ludzi w istoty podobne do niego. Z kolei w Wampirze Maskaradzie wszystkie klany wzięły swój początek od na pół biblijnego Kaina. Oczywiście jedna geneza niekoniecznie musi przeszkadzać innym, a wręcz przeciwnie. Może pomóc w różnicowaniu wampirów nie tylko w kontekście charakterologicznym, ale także ich agendy czy sposobów pożywiania się. Jeśli chodzi o wygląd wampirów, to z tym również może być różnie. Na pewno jednak każdy z nich posiada w sobie coś dziwnie innego, co wyróżnia go spośród pozostałych ludzi w tajemniczy, pozazmysłowy sposób. Taki osobnik będzie znanym na salonach ekstrawagantem.
Albo damą, którą wszyscy kojarzą ze względu na jej piękno. Albo wyjątkowo utalentowanym artystą. Może też być w drugą stronę, czyli będzie tym jednym odludkiem, którego widuje się tylko w nocy, czy tym tajemniczym dżentelmenem, który zawsze znika przed świtem z każdego bankietu. Oczywiście wampiry mogą być zupełnie piękne, a mogą też przypominać wysuszone ludzkie zwłoki. To wszystko zależy od twojego wyboru i potrzeb. Blada skóra też jest pewnego rodzaju cechą wyróżniającą, a oczy takiego delikwenta bądź delikwentki mogą płonąć nienaturalnym blaskiem w chwili pościgu za ofiarą lub innego szczególnego wzmożenia. Nie zapominajmy o tym, że wampiry to drapieżnicy, którzy mogą polować też na inne przyjemności niż picie krwi, gdyż lubieżność także leży w ich naturze i w zależności od epoki może być w różny sposób odbierana. Naturalnie pamiętajmy również, że chociaż taki Dracula pochodził ze średniowiecza, tak był człowiekiem bardzo dobrze obeznanym we współczesnym świecie. Podobnie Lord Ruthven Polidoriego. Tak więc o ile nic nie stoi na przeszkodzie, aby bladzi arystokraci mieszkali w murszejących zamczyskach, tak niekoniecznie należy tą samą patyną pokrywać ich rozumienie otaczającego świata. Nie trzeba też cofać się do wieku XIX, aby ich spotkać. Akcja wszystkich przytoczonych przeze mnie dzieł literackich przecież wydarza się we współczesności ich autorów, a więc nic nie stoi na przeszkodzie, aby pogrobowcy Drakuli, Ruthvena i Carmilli żyli początkiem wieku XX czy XXI i byli bardzo dobrze zorientowani we wszystkich nowinkach i potrafili ich użyć przeciwko swoim ofiarom. Jeśli chodzi o umiejętności i triggery takich istot, to podręcznik proponuje nam dużą swobodę. Oczywiście tutaj także dobrze jest to zróżnicować, aby nasze wampiry nie były swoimi klonami, jednakże sądzę, że ikoniczne kwestie takie jak umiejętność wspinania się po ścianach, zamiana w mgłę i wilka oraz nietoperza powinny pozostać raczej jako pewny core. Kwestie hipnozy, niemożności przechodzenia przez próg albo płynącą wodę, czy też strach przed symbolami religijnymi mocno personalizowałbym, biorąc pod uwagę genezę i biografię krwiopijcy. Natomiast zastanowiłbym się nad tym, czy rzeczywiście konieczne jest, aby całkowicie wykluczyć funkcjonowanie wampirów w dzień. Ja nie uznaję to za konieczne, sądzę, że taka zmiana niczego nie zepsuje, a wręcz może pomóc. Za dnia szanowany członek społeczności w nocy może wychodzić na krwiożercze łowy. Takie postawienie sprawy ułatwi też funkcjonowanie drużynie, jeśli któreś z nich miało nieszczęście stać się wampirem. Z drugiej strony sprawi to, że trudniej będzie polować na te istoty, gdy nie będą posiadały swojej głównej słabości. Przemienić w wampira można się na cztery sposoby. Pierwszy to bycie przemienionym przez innego krwiopijcę za sprawą krwawego pocałunku, czyli sytuacji, gdy zarówno ofiara, jak i napastnik kosztują swojej krwi. Drugi przypadek to zostanie przeklętym za życia z intencją, aby zostać wampirem.
Trzeci sposób to pośmiertne spotkanie z jakiegoś rodzaju nekromantą, który zamiast zrobić ze swojej ofiary bezrozumnego zombiaka, tchnie w ciało o wiele więcej wolnej woli, ale i żądzy mordu. Ostatnia możliwość to zapiekła nienawiść, jak w przypadku Drakuli, bądź jakiś inny powód, który jest tak bardzo istotny dla wampira, że utrzymuje go przy nieżyciu. Może to być chęć zemsty, jakieś ogromne poczucie niesprawiedliwości, bycie pochowanym w sposób, który urąga religii zmarłego, etc., etc. Jednak trzeba pamiętać, że te samoistne przypadki wynikające z bardzo silnej emocji są niesamowicie rzadkie. Gdy badacz już stanie się wampirem, tak oprócz wybranych w porozumieniu z mistrzem gry nadprzyrodzonych mocy, powinien także otrzymać pewne dodatki do niektórych swoich cech. Posługuję się tutaj podręcznikiem i podawane przeze mnie wartości są nadwyżką średnich wampirzych cech nad średnimi ludzkimi. Tak więc będą to następujące bonusy. Siła plus 55, kondycja plus 15, moc plus 15. Oprócz tego, o ile pasuje to do toposu, który urzeczywistniał będzie nieumarły badacz, dodałbym jeszcze plus 10 do wyglądu i plus 15 do zręczności. Śmierć wampira według podręcznika następuje tylko wtedy, gdy jego serce zostanie przebite kołkiem. Ja proponowałbym, aby idąc za wampirem maskaradą, założyć, że taki ostateczny cios musi zadać obrażenia równe bądź większe niż ciężka rana, zaś sam kołek zadaje K8 plus 1 obrażeń. Oczywiście można też użyć innej broni i jedyne co jest wymagane to po prostu przebicie serca z odpowiednio dużymi obrażeniami. Tak więc wampiry będą świetnym pomysłem, jeśli do kosmicznej grozy chcecie dodać tę bardziej metafizyczną wraz z dozą gotyckości i romantyzmu. Wampiry mogą być przydatnymi, ale nieprzewidywalnymi sojusznikami, ciekawymi przeciwnikami, bądź dobrym materiałem na główne zagrożenie, gdybyście chcieli zrobić graczom survival horror w starym, na pozór opuszczonym zamczysku gdzieś wysoko w Karpatach. Niektórzy też mawiają, że w Transylwanii w Wigilię Świętego Jerzego można spotkać błędne ogniki, które wskazują drogę do dawnych skarbów. Ciekawy pomysł to też zainteresowanie badaczy serią podejrzanych zaginięć dzieci, które potem znajdywano blade w kilku punktach w mieście niedaleko cmentarza, bredzące coś o białej pani, którą widzieli. Kiedyś też do swojej kampanii użyłem Larisy, wampirzycy pamiętającej jeszcze starożytną Grecję, którą przeklął odrzucony amant. Oczywiście czekam na wasze komentarze, gdyż ciekaw jestem, jak u was wygląda kwestia wampirów na sesjach Zewu Cthulhu.